Siemanko, tutaj Aniulec pięćdziesiąt dwa i witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Toca Life World i dzisiaj będziemy robić własny domek, yy, w którym oczywiście nie będzie to taki zwykły domek, tylko po prostu będzie to domek, yy, w którym jeden pokój będzie ciemniejszy, a drugi jaśniejszy. I to wy zdecydujecie, który pokój wyszedł mi najlepiej. I tak, zbudujemy sobie gdzieś domek i może ja postanowiłam, że będzie on o nad morzem. A czemu nie? Dobra. Okej. Okay. Może być to trochę dziwne, ale no cóż. Niektóre rzeczy może są dziwne, ale... Ale widzicie. Więc tak. Mamy już tu akurat meble. Ty, tylko że ja akurat... Ja postanowiłam, że to wszystko usunę sobie. Radyjko tak samo. I tak. Pierwszy pokój to oczywiście tak. Po stronie, gdzie jest turkusowy kolor, będzie kuchnia. Natomiast z trzema, więc tak. Tutaj zrobię, ciemniejszy pokój będzie... A co tam będzie ten tu duży taki? Tutaj będzie ten ciemniejszy. A jaśniejszy będzie taki fioletowy. W tym miejscu mniejszym będzie łazienka, a tutaj w tym większym kuchnia. Czyli w ostatnim. W sumie? No dobra, lecimy. Pierwsze co ogarniemy to była oczywiście lampa. Myślałam, że dam tutaj, że dam tylko jedną. I tak, yy, lampa druga to będzie też taka sama. Albo dobra, żeby nie powtarzać. Przyda mi się do łazienki. Lampa. Lampa mi się przyda do łazienki. Może gdzieś tu. Ale tutaj damy taką większą trochę. I tak. Yy, tutaj mamy różne rodzaje kanap. Hmm. Chociaż kanapa mi nie jest potrzebna, bo potrzebne jest mi łóżko. No, zadowolona. Ja zadowolona jestem akurat z tego. Yy, teraz garderoba. I żeby nie było tu zbyt nudno, damy sobie szafkę. Ja pomyślałam, że tu będzie taka szafka. Tylko ona będzie trochę tak niżej. Dalej damy telewizor. I telewizor będzie yy, i w jednym pokoju, i w drugim. Yy, no i tak. Teraz obrazki. O, obraz koteła może się nie zmieścić, a dlatego damy motylka. Czemu nie? No co, trochę życia w tym musi być pokoju. Tak, ale dywanik będzie biały. <clears throat> I tak, ja sobie postanowiłam, że teraz zrobię ten jaśniejszy pokój. I żeby nie było zbyt dziecięco, to możemy sobie użyć takich rzeczy. Podłoga niech będzie taka. I tu też.
A, przecież dalej. I tak, tu mamy różne kolory. Mam takie serduszka, kwiatki, drugie zielone. O, kafelki do łazienki. O, kafelki mogą mi się przydać do łazienki. O, fajnie. Yy, ale żeby nie było zbyt dziecięco, no to akurat łóżko damy z drugiej strony tutaj. Zobaczymy. Idealnie. I tutaj akurat będzie tylko jedna garderoba. Albo nie, wiecie co? Yy, ja to na razie tu przestawię. Łóżko będzie tu, żeby było więcej miejsca na to. Yy, tak samo. Albo nie, wiecie co? Tu stanie tylko jedna garderoba. Dalej półeczka. Oczywiście nie może zabraknąć telewizji, ale jeszcze mięciutki dywanik w serc, w serduszko. Musi być jeszcze jakieś obrazki, plakaty. Myślałam, że będzie tylko taki obrazek. No dobra, z pszczół. Nie zaszkodzi, jak dam z pszczółką. Boże, przypomniała mi się bajka Pszczółka Maja. Nie wiem, ktoś kojarzy tą bajkę? Ale ja nie chciałabym jej znowu oglądać. W sumie nie wiem czemu. Dobra, lampa jest, wszystko jest. Teraz możemy się zająć dekoracjami. A ogólnie to szczerze roślinkami. I tak sobie pomyślałam, że tu stanie jedna roślinka. Kolejna stanie tu. Jeszcze jeden. Garderobę możemy tutaj trochę tutaj przesunąć. Nie zaszkodzi. Dalej kwiatka damy. I tak. No i tak. E, co by tu dalej wziąć? W sumie do tych pokoi to jeszcze mogę dać coś jeszcze. Ale fajnie by było, jakbym dodała do któregoś kalendarz. Aha, tego kalendarza nie da się nigdzie powiesić. Dobra, będę on sobie tutaj leżał. Będzie on tutaj. I żeby nie było zbyt walentynkowo, no to damy... A to damy podusie, czemu nie? Tutaj też damy. Yy. I tak. Tutaj damy klej. Jakąś książeczkę. Zasłoniemy trochę ten obrazek. Nie, że mi się nie podoba. Tylko, no co?
Okej. Kurde, chciałabym wziąć książkę. Ale dobra, weźmiemy drugą. Weźmiemy tutaj, damy. Dobra, teraz zajmiemy się łazienką. Tu ogólnie rzeczy jeszcze do łazienki. Ogólnie myślałam, że prysznic stanie tu. Albo nie, wiecie co? On stanie z tej strony. Albo nie, bo wtedy nie będę miała miejsca na, na tą, na umywalkę i na lustro. Będę później miała miejsca. Do tego trochę tak to ściśniemy. A co tam? <clears throat> Tak, teraz damy jakieś tutaj rzeczy. Wiem, że to taki na papier mi się nie zmieści, ale na pewno szampon to się musi już zmieścić. Yy, Okej. Szczoteczki dwie do zębów, bo tu mieszkają akurat dwie osoby będą. I na koniec kuchnia. Kuchnia tu y, postanowiłam, że zmienię trochę kolorek. No, ściany białe. Możemy się zająć kuchnią. Dobra, lodówka będzie w tym miejscu. I tak, teraz pomyślałam o stole, ale żeby nie był taki zwyklak, postawimy takie w serduszko. Dobra, dwa takie. Aha, dobra. Teraz. Oj, przesunęłam. Przesun... Dobra. Myślałam, że jeszcze może coś tu damy, ale mam tutaj jedzenie. Wiecie co? Czemu nie? Damy ciasto. Mamy tutaj płatki różne. A mamy nawet karmę dla psa i dla kota. Ziemniaki jeszcze. Dobra, damy to jeszcze. Ale, ale trudno, pójdą może na zakupy. O tak, teraz to. No musi być trochę tu dekoracji. I tak. Ona ogarnia swój pokój, a ona swój. I tak. Oczywiście tu są oczywiście ubranka. I ja właśnie y, lubię takie wieszaki. Bo akurat one są takie cool. Więc tak. Y, oczywiście to będzie tu też. Taka kurteczka. To. Nie wiem, po co ja tu dałam garnitur, ale dobra, niech już zostanie. Takie. Dobra, damy tu wszystkie te ciuchy.
Tutaj y, współczuję jej, bo ma tylko jedną garderobę. Chociaż mogłabym jeszcze trochę pomyśleć o tym. I tak. Został mi jeszcze jeden, ale karton zostawimy w kuchni na wszelki wypadek. I tak. Ona teraz ma torebkę. I tak. Tutaj stanie jeden, tu kolejny. Tu jeszcze kolejny. Tu i ten. Dobra, ciuchy staną, a reszta ciuchów stanie tutaj. Dobra. Y, oczywiście okularki będą tutaj, ale tu będzie torebeczka jej. A tu będzie torebeczka akurat tej. Y, nie wiem, co to są za oksy, więc je wyrzucę. <laughs> Wyrzuciłam po prostu. Dobra. No i wszystko mamy już gotowe. Tylko jeszcze y, zobaczmy. Tutaj. Aha, w plecaczku mamy tylko ołówek. Ja pomyślałam, żeby nie było zbyt nudno. To akurat y, tutaj chyba nie masz żadnej maseczki. A nie, ma dwie. Y, tutaj stanie jeszcze kapelusz, który nie chce mi się zmieścić. Okularki będą mogły się dzielić. Ale dobra, zobaczymy. Maseczki staną oczywiście w łazience. Dobra, jednak nie w łazience. Może bo mogłabym pomyśleć o tej garderobie jednej. O, tu jeszcze mamy jej fonka. To na spółkę będzie miała z nią. Nie, no żartuję. Będzie miała. I tak. Oczywiście karton staje kolejny w kuchni. Dobra, myślę, że mamy gotowe. Ale szczerze, e, oczywiście teraz szczerze musimy kupić jeszcze rzeczy do kuchni. Czyli ogólnie jedzenie. I tak ja tak na szybko to zrobię. Jak myślicie, ten czy ten outfit? Moim zdaniem ten, bo pasuje do torebki. Dobra, teraz dla niej, bo one razem idą. Dobra. Dobra, idziemy. I kupujemy akurat jeszcze jedzenie do kuchni, bo muszą coś jeść. Wiem, że tam w sklepie było, ale mi się bardziej chce kupować... Do fryzjera kliknęłam. Dobra. Yy, poszły przez przypadek do fryzjera, no ale dobra. Bo ogólnie, czemu mnie to tak ciekawi? E, mam jakiś powód. Ale nie mogę wam go powiedzieć. Nie mogę zdradzić tego powodu. Jakby coś. Co nie, pieski? Co nie? No, kochane. Dobra. I tak, yy, ja szczerze pomyślałam, że mogłabym kupić, ale no dobra.
Dobra, bierzemy i to tak na szybko, żebyś nie marnowała czasu. Dobra. Okej, co by tu kupić? Na pewno kupimy jajka. Dobra, ona weźmie jajka w ręce. Worek ziemniaków, żeby coś było. Płatki. Chipsy niech, niech nie będą. Ostry sos. Mleko pomarańczowe. Kurczak. Z dwie rybki. Kapusta. Marchew. Będą ananas. Aha, ananas mi się już nie zmieści. A ta ma już pełne ręce. Dobra, zrobiły jakieś tam zakupy. Zwierzątka moglibyśmy kupić. Chociaż ona, y, chociaż one mają y, zapchane ręce już. Wiem, jest, że... Wiem, jest brzydko ubrana. Mm.